Cześć wszystkim, zobaczcie, tu mamy od kosiska, od Westwooda. To jest cały uchwyt trzymający nóż. Tu są łożyska, które nie mógł zdjąć, no i przecinał Boschem. Widać, że tu się wciął, tu się wciął. No ale to w niczym jakoś tam nie przeszkadza. Tu mamy naspawane. Tu gwint jest do poprawy. Zobaczcie, tu ktoś taka wżera. O, tak jakbyście mieli rurkę, to tak w koło było wcięte na pół centymetra. Ja to naspawałem, szlifowałem, zrobiłem ścianki jak były. Teraz jest dobrze. Kosisko jest naprawione. Ale już było po, a nigdzie nie mogę dostać takiego kosiska, to tak to zrobiłem. Zobaczcie, no aż widać fioletowe, bo to szlifowane, spawane, jeszcze gorące. W środku jest gwint, ale gwint jest w opłakanym stanie i muszę dać do przegwintowania. Także będzie przegwintowane i więc będzie dobrze. I trochę przerobię tam, to będzie idealnie. Także zachęcam do subskrypcji kanału, oglądania moich filmów, bo tych filmów będzie na pewno coś jeszcze o tym. No jutro zawiozę do przegwintowania, jak mi przegwintują, no to złożę, zobaczymy, jak to wszystko będzie śmigać. No na razie tu jest szajba jak w najlepszym porządku. Mam jeszcze z drugiej strony i też chyba zima jak przyjdzie, to obydwie sobie zregeneruję, żeby to było ewentualnie jeszcze to hewne, ale to już się nie powinno ukręcić, bo to równo chodzi, więc w łożysku, więc powinno być dobrze. Także serdecznie zachęcam do subskrypcji mojego kanału, oglądania, lajkowania, komentowania. No, chciałem wam nagrać, jak to wygląda, jak to spawałem i wszystko, ale no nie dałem rady. Problemy techniczne, także wam widać tutaj, tu jak to ciemniejsze, to wiadomo, ale udało się naspawać ładnie. Także no, powinno być dobrze. Także zachęcam do subskrypcji i oglądania. Na razie, do zobaczenia w kolejnym odcinku.